Szanowni Państwo, jako Stowarzyszenie Wspólny Kalisz wraz z mieszkańcami miasta Kalisza wystosowaliśmy apel do prezydenta o zmianę zarządzenia o Funduszu Obywatelskim dla miasta Kalisza. Szanowni Państwo, jest to bubel przygotowany na prędce, a wyrazem tego jest zachowanie mieszkańców podczas pierwszego spotkania Rady Osiedla Tyniec w sprawie Funduszu Obywatelskiego. Mieszkańcy byli zdezorientowani, nie byli dobrze poinformowani i nikt z nich nie był w stanie przygotować projektu, ponieważ nie wiedzieli, na jakich zasadach to ma się odbywać. Dlatego zbieramy podpisy mieszkańców i apelujemy z całego serca do prezydenta. Prosimy, żeby pan zmienił to zarządzenie, to wadliwe zarządzenie. Wszędzie władza reklamuje się, jakoby przygotowała nowe prawo dla mieszkańców. A tak naprawdę zarządzenie mówi o tym, że jedynymi uprawnionymi podmiotami do zgłaszania zadań publicznych są wszelkiego rodzaju rady. Rady osiedli i sołectwa miasta Kalisza, kluby radnych Rady Miejskiej, Młodzieżowa Rada Miasta, Rada do Spraw Osób Niepełnosprawnych czy Rada Pożytku Publicznego. A fundusz nazywający się obywatelskim powinien być skierowany do obywateli, dlatego każdy obywatel powinien mieć prawo bezpośredniego składania propozycji zadań publicznych do Funduszu Obywatelskiego. Dlatego zachęcamy wszystkich do współpracy, zapraszamy do składania podpisów pod naszym apelem i prosimy prezydenta o opamiętanie. Nie wolno oszukiwać mieszkańców naszego miasta.